Witam wszystkich serdecznie na wywiadzie z panem prezesem Kongresu Nowej Prawicy Januszem Korwinem Mikke. Oddaję głos.
Dziękuję. Dziękuję. Koło mnie pan Grzegorz Sowa, bojownik w walce z zusem. E, proszę Państwa, e, temat konferencji, dlaczego coraz więcej przedsiębiorców e, popiera Kongres Nowej Prawicy. E, powodem tego jest to, że dowiedzieli się, że istnieje Kongres Nowej Prawicy, bo przedtem nie mieli przyjemności. Jak się dowiedzieli i poznali mniej więcej program Kongresu Nowej Prawicy, to oczywiście się pod naszymi hasłami podpisują. Nasze hasła, przypominam, to jest y, zasada chcącemu nie dzieje się krzywda, wiara w człowieka, więc między innymi w to, że ludzie sami umieją swoje pieniądze wydawać najlepiej, na przykład likwidacja podatku dochodowego, prawda? Jest bardzo ważne, nawet nie chodzi tylko o, o koszt tego podatku, tylko ile człowiek się musi namęczyć, żeby udowadniać, że nie ukradł tych pieniędzy, prawda? Musi się tłumaczyć z każdego wydanego grosza. Ten podatek trzeba zlikwidować. P I T i C I T do likwidacji. To już jest hasło, prawda, które musi. Tutaj może pan Sowa powie parę słów o likwidacji przymusu zusu.
Dzień dobry Państwu, Grzegorz Sowa, moje nazwisko. Uważam jako Kongres Nowej Prawicy, że każdy powinien decydować sam o sobie, że każdy powinien mieć takie prawo, żeby ukształtować swoje życie. Nasze, nasza władza państwowa nie pozwala nam. Nie pozwala nam w wielu czynnikach, między innymi w zusie. Nie możemy zdecydować sami, gdzie się ubezpieczymy i w jaki sposób zapewnimy sobie emeryturę na starość. Ja uważam, że lepiej od państwa, od naszej władzy zapewnię sobie sam emeryturę, dlatego wypowiedziałem umowę zusowi i więcej się w zusie nie będę ubezpieczał, bo ja, jako obywatel tego kraju, zrobię to lepiej od naszej nieudolnej władzy. Dziękuję.
Pan Sowa ma zresztą bardzo poważne powody. Przypominam, że ZUS zerwał umowę, jaką zawarł z nami lat temu czterdzieści, że wypłaci emerytury w wieku lat sześćdziesięciu pięciu, a teraz zerwał tę umowę. No to jak jest zerwana umowa, no to przepraszam, dlaczego płacić, prawda, za zerwaną umowę? Także jest to bardzo poważny powód. Ciekawe, jak się do tego ustosunkuje Trybunał Konstytucyjny, Sąd Najwyższy i tak dalej. Zobaczymy. Walka się dopiero zaczęła, a myślę, że zanim dojdzie do rozstrzygnięć, to takich ludzi jak pan Sowa będą już dziesiątki tysięcy, a, a, a nie tysiące, a może i setki tysięcy. Proszę Państwa, <clears throat> tak jest w każdej dziedzinie, prawda? Przedsiębiorca ma nieustanne problemy, a jak ma problem przedsiębiorca, no to ma problemy również i klient, no bo jak on nie ma czasu się zająć, jak robi dobre krzesła, bo musi biegać po urzędach podatkowych, prawda? Jak on, jak on kupuje drogo, to sprzedaje również drogo. No i to na tym wszystko się odbija oczywiście na klientach tych przedsiębiorców. Jeżeli on nie może wypłacić robotnikom, bo zapłacił podatek, no to w tym momencie również jego pracownicy są stratni. Także całe społeczeństwo jest stratne, jeżeli rząd wziął się za walkę z przedsiębiorcami. I na zakończenie chcę powiedzieć jedno.
Yy, Rządzi nami Platforma Obywatelska, która nazywała się partią liberalną i powiedziała, że będzie dbała o wolność, w szczególności wolność gospodarczą. Yy, Niestety, proszę Państwa, Platforma nie zrobiła nic w tym kierunku, powtarzam, nic. Już nie mówię, że nie zniosła przymusu zusu, prawda, ale nie obniżyła żadnego podatku. Przeciwnie, nawet podniosła V A T trochę. Więc y, to jest po prostu zdrada. Zresztą pan Donald Tusk y, otwarcie parę dni temu powiedział, że on nie jest liberałem, tylko socjaldemokratą. No to szkoda, że nie powiedział tego dwadzieścia lat temu, to byśmy trochę więcej o nim wiedzieli. To dziękujemy w takim razie Państwu.